Kolejne wystąpienie. Zapraszamy tutaj przedstawiciela marki BEMER, który zaprezentuje Państwu urządzenie, które wspiera mikrokrążenie, jeśli dobrze pamiętam. Także troszkę tej wiedzy, być może to będą też produkty, które poprawią komfort pobytu, dobrostan podopiecznych Państwa placówek. Później jeszcze zaprosimy na dwa wystąpienia związane z działalnością zakładów opiekuńczo-leczniczych, bo też jest to taki obszar, który jest mocno powiązany z naszą działalnością. I na koniec pani Katarzyna Trela przedstawi swoją działalność jako konsjerża i firmy wspierającej w doborze placówek opiekuńczych.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Niepogodziński. Co prawda jesteśmy już przy końcu konferencji. Chciałem Państwu powiedzieć o ciekawym rozwiązaniu. My jako firma BEMER, działająca na rynku od 23 lat, mogę powiedzieć, że mamy to. Mamy jedyne na świecie rozwiązanie, które w 8 minut stymuluje układ mikrokrążenia i co ważne, to rozwiązanie również od tego roku będzie latało z kosmonautami NASA w kosmos, a mianowicie sygnał będzie wykorzystywany przez kosmonautów w ich kombinezonach. Ale idziemy do szczegółów. Innowacyjna terapia mikrokrążenia polega na stymulacji układu poprzez fizykalną terapię.
Tył? W tył to do przodu.
No właśnie. Ale zaczynając od początku, czemu to służy, dlaczego, jaki nasz układ organów jest zbudowany? Wracamy do takich podstaw, żeby Państwu wytłumaczyć, dlaczego to jest tak ważne. My w swoim ciele, w każdym ciele mamy około 90 bilionów komórek, które muszą być stymulowane, odżywiane, dotleniane i z tych komórek powinny być też odprowadzane materiały, które są przepracowane, a więc dwutlenek węgla i inne elementy, które już są niepotrzebne. 74% dobowego przepływu krwi u człowieka zachodzi w układzie mikrokrążenia. To jest bardzo ważny układ, który tak naprawdę odpowiedzialny jest za proces funkcjonowania poprawnego naszego organizmu. 4,5 litra krwi mamy w naszym organizmie, ale od 18 do 20 litrów w ogóle pojemności, gdzie ta krew może być przetaczana. A więc jaki jest wniosek? No, krew sobie funkcjonuje w naszym organizmie w różnych stanach, w różnych sytuacjach i to nie jest stan stały, tylko stan przepływowy.
Każdy z nas posiada od 100 do 160 tysięcy kilometrów mikronaczyń krwionośnych, czyli to jest kilka boisk piłkarskich tego właśnie tych naczyń krwionośnych, które są w naszym organizmie. Czyli proszę zobaczyć, proszę zauważyć jedną rzecz bardzo ważną. Każda komórka musi być odżywiana i dzieje się tylko to w jeden sposób, poprzez mikronaczynia krwionośne i krew, która w naszym organizmie powinna dobrze funkcjonować. Mikrokrążenie to jest naturalna droga naszego organizmu, w naszym organizmie, w której, tak jak powiedziałem wcześniej, odżywiamy, dotleniamy naszą komórkę i odprowadzamy wszystkie elementy, które są niepotrzebne. O, chyba nie w tą stronę idę, tak?
W dół. Maćku, w dół.
No właśnie.
Okej, jeszcze raz.
W 2016 roku ukazała się taka duża publikacja amerykańskiego stowarzyszenia, które poprzez wieloletnie badania stwierdziło, że większość chorób naszych, które mamy, wynika z nieprawidłowego funkcjonowania układu mikrokrążenia. To są fakty. I co dalej? Nic z tym nie zrobiono, dlatego że nauka, medycyna nie zna farmakologicznych sposobów na to, żeby temu zaradzić. Nie ma takich leków, które by wpływały na nasz układ mikrokrążenia. I na tym był koniec. Ale ten układ mikrokrążenia jest przyczyną bardzo wielu chorób, tych podstawowych, czyli cukrzyca, nadciśnienie, udary i wiele innych chorób, które w przypadku naszych organizmów funkcjonują. Tak naprawdę tych chorób stwierdzonych na świecie 45 tysięcy. Czyli mamy te choroby przebadane, stwierdzone, odkryte i tak naprawdę większość z tych chorób, jeszcze raz powtarzam, uzależnionych jest od prawidłowego działania naszego układu mikrokrążenia. No i właśnie, mamy rozwiązanie. Ten młody człowiek, który jest na zdjęciu, to jest mój kolega, Piotr Sierpowski, który pierwszy w Polsce wprowadził tego typu rozwiązanie i sam jest dobrym przykładem tego, że to rozwiązanie działa, bo ten młody człowiek był w połowie sparaliżowany. Jego ojciec kiedyś znalazł tego profesora i sprowadził to do Polski. Dzięki temu jego syn jest zdrowy, funkcjonuje i raz w tygodniu mamy takie prelekcje o mikrokrążeniu. A obok ten starszy człowiek to jest właśnie ten geniusz. Ja mówię geniusz nie bez przyczyny, bo on jedyny wynalazł system i sposób na to, żeby pobudzić to mikrokrążenie. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma na to lekarstw chemicznych, natomiast on wymyślił taki system, taki impuls, który w 8 minut stymuluje nasz układ mikrokrążenia do tego, żebyśmy wrócili do tej pierwotnej naczynioruchowości, czyli 8 skurczy na minutę.
Nasze rozwiązanie jest dostępne już w 30 krajach, w tym USA i Kanadzie. Jest to rozwiązanie medyczne z 8% VAT-em. Firma ma dobry standing A+. Ci, którzy się interesują finansami, to wiedzą, że to jest dość dobry ranking, czyli firma stabilna, 23 lata na rynku. No właśnie, czyli co robimy? Tak wygląda to urządzenie. Zapraszam na nasze stoisko. Będziecie Państwo mogli sami sprawdzić, jak to działa. Co ciekawe, to jest bardzo słaby impuls, czyli tak naprawdę nieodczuwalny. I my przez 8 minut, przez jakiś okres czasu jesteśmy w stanie wystymulować nasz organizm do tego stanu, który jest pierwotny. Czyli jak my się rodzimy, to mamy 3 skurcze na minutę. Potem te skurcze spadają do jednego skurczu na 10 minut. I tak naprawdę to jest przyczyną większości chorób. I my co robimy? Działamy, zapobiegając i rehabilitując te organy, które są niedrożne. No właśnie. Dla kogo jest to rozwiązanie? Dla domów, bo jest to urządzenie, które również można zastosować bez pomocy opieki medycznej w naszych domach, mieszkaniach, tam gdzie są osoby chore, lub zapobiegliwe profilaktycznie tam, gdzie spodziewamy się różnego typu chorób, albo dla naszego zdrowia psychicznego, żeby tych chorób nie było więcej w przyszłości. Po prawej stronie macie Państwo choroby, dzięki którym albo poprzez nasze urządzenie można zapobiec rozwojowi tych chorób, albo też jeśli chodzi o rozwiązanie, jesteśmy w stanie pomóc chorym w tego typu schorzeniach. Widzicie Państwo, że to jest tylko fragment tych rzeczy, które robimy. Mamy 20 lat badań, 40 publikacji naukowych i medycznych, które potwierdzają zastosowanie tego typu rozwiązania. No właśnie, a tu jest to, jaki jest efekt tego działania. Możecie sobie Państwo przeczytać. Na końcu są 4 najważniejsze rzeczy. Do 27% szybsza naczynioruchowość. Takie są efekty działania tego urządzenia. Do 31% silniejszy powrót żylny, detoksykacja i odkwaszanie organizmu. Bardzo ważne elementy, które są teraz modne, jeśli chodzi o promocję, reklamę, jeśli chodzi o zdrowie. 29% zwiększamy wykorzystanie tlenu, czyli jest dotlenianie organizmu bardzo mocne. I 29% lepszy rozdział krwi w mikronaczyniach. To są wyniki badań, które były przeprowadzane przez długi okres czasu. I tak naprawdę to już koniec. Chyba się zmieściliśmy. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękujemy, Maćku.
Zapraszamy na nasze stoisko. Wszystkiego dobrego i dużo zdrowia życzę.
Dziękujemy bardzo za to.